Na plaży się żegnałem z Wami w poprzednim odcinku i z tej samej plaży się z Wami witam w dzisiejszym odcinku. Za dnia pięknie się prezentuje ta plaża. Fajnie, bo słońce wyszło, jest gorąco. Nie widać na razie chmur deszczowych. Mam nadzieję, że miło spędzimy czas tutaj na biwaku nad tym jeziorem. Zapraszam do dzisiejszej przygody. Kawusia, do tego croissant i tak można sobie wypoczywać. A przy okazji trochę energii doładuję, bo jest piękne, mocne słońce. Pyszny, z czekoladą. Smacznego. Super wakacyjne miejsce na biwak, na odpoczynek. A teraz pokażę Wam mój obóz. Tutaj mamy kuchenkę gazową, zestaw do zasilania w prąd, urządzeń takich typowo turystycznych, jak na przykład powerbanki, baterie od kamery, ale również baterie od komórek, ładowanie akumulatora do lodówki turystycznej, a nawet to urządzenie daje sobie radę z suszarką do włosów, gdzie nawet testował to Bastek Recykling. Odnośnik do jego kanału. Pozdrawiam, Sebastian. ALLPOWERS daje radę. Stolik turystyczny, na którym sobie jemy. W busie zmieściły się dwa materace dla niskich osób, czyli dla dzieci. I namiot, duży namiot, w którym zamontowałem duży materac. Spałem z żoną, spokojnie się zmieściliśmy. Jest kilka innych obozowiczów. Tutaj mamy sąsiadów ze Słowacji. Mają namiot na dachu. Z rodzinką przyjechali. Tam jest kolejny namiot na dachu. Też sobie dają radę. I kilka samochodów osobowych, gdzie ludzie przyjechali pod namiot.
Albo po prostu tak sobie poleżeć na plaży. No i co? I tak sobie wypoczywamy w drodze do Chorwacji. Jak chcecie zobaczyć moje przygody w Chorwacji, to zapraszam do śledzenia dalszych odcinków. A ja tymczasem, no chyba wezmę wykrywacz i posprawdzam, co kryje ta wielka plaża i wejdę do wody z sitem. Sprawdzę całą linię brzegową. A nóż widelec, może jakaś biżuteria wpadnie, może pieniążki. Pozdrowionka dla Was wszystkich ze słonecznej Bośni. Wyszedłem w końcu z wykrywaczem, trochę poszperać po tej plaży i mam bardzo głęboki sygnał. Tutaj już widać rant. Jest moneta. Moneta o nominale jednej kuny. Jedna kuna chorwacka. Niestety już jej nie wymienię na nic w banku. Ale jest pierwsza moneta. Chyba jakiś pies się zerwał ze smyczy i urwał całą tą sprzączkę. Nie rdzewka, nie zardzewiało nic. Tylko piasek się dostał i sprężyna nie działa. Myślę, że po umyciu jeszcze będzie działało. A na biwakowaniu takie sprzączki w formie karabińczyka się przydadzą. No pokaż, kotek, co tam znalazłem. Co to jest?
Okulary. Mogę umyć?
Okulary. No umyj te okulary i zobaczymy, jak wyglądają.
Okulary.
20 cm pod powierzchnią były sobie okulary przeciwsłoneczne. Teraz zobaczymy, jak wyglądają po umyciu. No pokaż. Aha. Takie są po umyciu okulary.
Zgubił.
Może trochę im przywaliłem.
Tata, to co zgubił?
Potłuczone i powyginane. Nie wiem, jakaś pani chyba zgubiła, bo wyglądają na damskie, wiesz. Jest trochę kapsli od piwa, szczególnie od zielonego Henka. Wszyscy znają. Jest trochę korków od gorzały. I tutaj też miałem sygnał na korek od gorzały. Ale to nie jest korek od gorzały. Patrzcie. Tada!
Załóż to mi.
Za chwilę tylko pokażę, jak wygląda.
Tylko umyję.
Poczekaj, kochanie.
Ja cię myję, tata.
Jest tutaj próba. Teraz nie dopatrzę, jakiej jakości srebro.
Ja tam chcę umyć.
Poczekaj, kochanie. <laughs> Córcia już mi zabiera z rączki. Chce już umyć.
Daj mi umyć.
Jeśli później dojrzę, jaka próba, to wam powiem.
Daj mi umyć.
A takie ładne kamyczki ma. No umyj i przynieś do kamery, pokażemy, jak wygląda. Tak mi się wydawało właśnie, że woda się cofnęła. W zeszłym roku brzeg się kończył gdzieś albo na linię tych wodorostów, albo jeszcze dalej. No pokaż, kochanie.
Już tylko idzie.
Gdzie ty jesteś? No, pokaż tatusiowi do kamery. Dziękuję za umycie. O, jaka ładna dziewczęca biżuteria. Trochę za duże będzie na ciebie, wiesz? Kamyczki są, ładnie się świeci. I tutaj próba. Później sprawdzę.
Dam to mamie.
Dobrze, to daj mamie, niech mama sobie tam gdzieś schowa. Na kogo będzie pasowało, ten będzie nosił. I takie to są bośniackie plaże. Któryś sygnał z rzędu, 10, może 15, jest srebrny pierścionek damski, srebrna biżuteria. I tylko tak dalej.
Tata zna. Coś jeszcze.
Tutaj jest sygnał dosłownie tyle pod powierzchnią. No popatrz, kochanie, tutaj gdzieś coś jest.
Gdzie jest? Gdzie jest?
No kop łapkami ładnie. O, zobacz, coś tu wystaje. Co tam masz?
Umyję.
Umyjesz? <laughs> No nie, no woda na pewno się cofnęła. To już jest znak. Drugi sygnał pod rząd i chyba sygnał na kolor. Na kolor, na biżuterię. Dołek zasypujemy i czekam, aż córka umyje i przyniesie pokazać do kamery. I teraz mamy grubą, grubą obrączkę.
To dla ciebie, tata. Tata, to dla ciebie pierścionek.
Słuchajcie, nie ma tutaj próby.
Tata!
Nie widzę. Ale czy to jest nierdzewka? Jest tutaj próba wytarta. Ktoś musiał długo nosić i wytarła się od palca. Tutaj jest ledwo widoczna próba. Przypuszczam, że 925. Dlatego był wysoki sygnał na czyste srebro. Fajna, gruba obrączka.
Daj, pokażę.
Na mój palec, o. Dobrze, kochanie, ja teraz pokazuję widzom do kamerki, wiesz, na filmik. Proszę bardzo.
Tutaj się bardzo fajnie.
I tak można szukać, ludzie. Bośniacka plaża oddaje.
Tata, Kiedy znajdziemy taką bransoletkę?
Bransoletkę nie wiem, kiedy znajdziemy. Na razie mam tutaj sygnał. Taki ładny, stały sygnał, może
Taką dużą.
na monetę może. Nie, to będzie jakiś drobiazg. Patrz. Medalik. Medalik z Jezusem albo z Matką Boską. Umyj w wodzie i pokaż mi. Trochę zjedzone już przez wodę tutaj rdza. To jest znak krzyża jakieś M. Nie wiem, czy to jest...
A może otwórz?
I Matka Boska. Nie otworzymy, to jest takie nieotwieralne. Leciutkie, to chyba aluminium.
Patrz na.
No, ale ładne. Dobra, wykopane. O nie no. Woda na 140 cm głębokości i kapsel od piwa Bawaria. Teraz jestem na głębokości, nie wiem, 150-160 cm i walczę z głębokim sygnałem, którego nie dość, że ciężko namierzyć, to jeszcze nie mogę go podjąć, bo jest bardzo głęboki. Już wywaliłem taką jamę głęboką i jeszcze mimo wszystko siedzi w dnie. Włączę się może jak wykopię, bo to jeszcze pewnie zejdzie. Tamten głęboki sygnał okazał się być zwykłym śmieciem. A teraz mam tutaj blisko, na samym brzegu, zawieszkę w kształcie takiego listka. Tak jakby listek klonu albo dębu. Żadnej próby nie widzę. Ale taka wygląda mi na srebro. Tak ładnie przebarwiło się na ciemno trochę. No, lekkie nie jest.
A ja płynę do ciebie.
Jeśli to by się okaże to być srebrem, to będzie hat-trick srebrny. Heh, dobre.
Ja pierwsza.
A teraz coś okrągłego się pokazało w sicie, ale jest to kółko od plandeki. Namiotu, może, no coś w tym stylu. Lekkie aluminium. Co tym razem udało mi się znaleźć? No nie no. Znowu kapsel, Karlowaczko. Znowu się coś zachmurzyło, tak jak i wczoraj. Oby tylko nie padało.
Nadal jest ciepło. Wyszedłem już z wody, bo będąc tam z godzinę po szyję, no to zmarzłem. Nie mam pianki na sobie. Teraz trochę po brzegu grzebię. Mam tutaj co? Monetę. Moneta. Dwie marki bośniackie. 2019 rok. Dwie marki bośniackie to jeśli dobrze liczę, jak mnie przeliczali w restauracji, to jest 1 euro. Co to? Krzyż? Kurde, ale jeszcze takiego, z takim się jeszcze nie spotkałem. Czarny krzyż. Marka Sektor. Albo Setstor, zależy w jakim języku to się czyta. Sektor. Tutaj widać, że się rozgięło ogniwo. Dosyć ciężki. Jakiś metal pomalowany na czarno. Fajna, nietypowa znajda. Pięknie ta góra jest oświetlona. Super wygląda. No tu jakiś krokodyl się chyba wynurza. <laughs> A tymczasem podejmuję przedmiot, który daje mi tu sygnał. Ej, zobaczcie jaki żuk tutaj. On żyje czy nie żyje? Oczywiście to nie ten żuk mi daje sygnał, ale jaki wielki żuk. Taki fajny, zielony. Super. No pewnie smakuje. Smakuwa. To jakiś drobiazg będzie? A to. To jest to, co to jest?
Aha. Wygląda mi to na kawałek odłamka. Ciemno się już robi. Noc nadchodzi. Za chwilę będzie całkowicie ciemno. Wcześniej odpuściłem wykrywacz, bo poszliśmy sobie zrobić obiad. Później zaczął padać deszcz. To siedzieliśmy w namiocie ukryci, bo nie wiadomo skąd wiatr nawiał chmury deszczowe, no i popadało. Później była kolacja i teraz wyszedłem trochę z wykrywaczem sobie pochodzić, ale niestety szczęście już się do mnie nie uśmiecha.
Tato, co znalazłeś?
Wiesz co, znalazłem monetę, dwie marki bośniackie.
A dasz mi do ręki, bo chcę zobaczyć.
No pewnie, tylko umyję troszkę i ci pokażę. Mam teraz pomocnika, który mi przyświeca latarką. Siema pomocniku.
A witam, witam.
Moneta 10 eurocentów. Całkiem ładne, niezniszczone. Zaświeć mi tutaj, pomocniku. Na samym wierzchu moneta leży. Byłem pewien, że to kapsel. Świeży kapsel na wierzchu. A to moneta o nominale 1 euro. Pięknie. Oj, moneta z kuną, czyli euro chorwackie. 2023. Świetnie. To chyba pewnie będzie ostatni sygnał już, bo jest ciemno, tak jak widać na załączonym obrazku przy latarce. Wiatr się zrywa, późna pora, więc idziemy spać, żeby rano wstać. Dzięki za dzisiejszy odcinek, że spędziliście go ze mną podczas moich przygód. Jakie były, takie były. Co znalazłem, to znalazłem. Fajne sreberka powychodziły, cieszę się bardzo. Bośniacka plaża mnie przywitała i oddała kolor srebra, kilka monetek. Fajnie. Dobranoc. Zapraszam do następnego odcinka. Cześć!